Witam serdecznie wszystkie lwy w takim krótkim przekazie na przyszły tydzień. Przekaz od Tarota na ostatni tydzień czerwca dwa tysiące dziewiętnastego. Karty mówią, że niektóre lwy od dawna były w jakimś takim zawieszeniu. Nic się nie działo. Może już było nudno, prawda? Ale teraz, przyszły tydzień przynosi zmianę tempa. Wszystko nabierze tempa. Lwy wyjeżdżają na wakacje. Lwy, które są już na wakacjach, super spędzają czas. Lwy, które czekają na pieniądze, te pieniądze przyszły tydzień wpłyną. Wszystkie sprawy, które do tej pory były zawieszone, w takim zawieszeniu, teraz zaczną przychodzić odpowiedzi, yy, rozwiązania. Po prostu wszystko, co stało, nabiera tempa. To, co, yy, na co czekaliście, teraz do Was zacznie przychodzić. To będzie bardzo fajny tydzień. Karta Rada dla lwa na ostatni tydzień czerwca to karta Połączenie z naturą. Połącz się z naturą. Wszystkie odpowiedzi, na które czekasz, przyjdą, gdy wyjdziesz do natury. Wystarczy wyjść, bo tam, pośród natury, możesz spokojnie sobie pomyśleć. Możesz się zastanowić, tam otrzymasz odpowiedzi. Połącz się z naturą. Kochani, życzę Wam fajnego tygodnia. Pozdrawiam i do usłyszenia.